Czy wiecie, że w tym roku mija 1000 lat od koronacji pierwszego króla Polski, Bolesława Chrobrego?
I tak się składa, że Wrocław ma dla niego prezent. Dla niego i dla mieszkańców. Bo to właśnie tutaj powstaje nowo zielono-niebieski skwer. Zajrzyjcie za kulisy!
Zacznijmy od podstaw, dosłownie od podstaw. Niedawno była tutaj kostka betonowa i asfalt, a są
drzewa i nawierzchnia zaprojektowana tak, żeby deszczówka nie trafiała do kanalizacji, tylko nawadniała posadzone tu rośliny i wsiąkała w grunt.
Mamy tu już 20 nowych drzew, klony polne i lipy drobnolistne. A posadzone zostanie jeszcze 150 krzewów iglastych, 600 krzewów liściastych i całe rabaty bylin i traw ozdobnych.
Te nasadzenia nie tylko zwiększą powierzchnię biologicznie czynną i poprawią mikroklimat, ale też zmienią aranżację promenady, tak by szpaler drzew sięgał ulicy Świdnickiej.
Nowa nawierzchnia, nowa zieleń. Fajnie by tu było przyjść na spacer albo usiąść i poczytać książkę.
No i to też będzie możliwe, ponieważ pojawi się tutaj 14 nowych ławek, a część z nich robiona jest na specjalne zamówienie, tak żeby wpisać się w krajobraz promenady. No i wszystko możesz też oglądać z góry, z tarasu kawiarni Borówka.
Dodamy jeszcze, że program współfinansowany jest z Funduszu Europejskiego na klimat, infrastrukturę i środowisko.
A inwestycja zostanie oddana do użytku do jesieni.
Chrobry zostaje, ale jego otoczenie przechodzi zmianę. Zieleń, woda i miejsce odpoczynku.
A my, jak zawsze, zaglądamy tam, gdzie dzieje się coś ciekawego. Dołączcie do nas na wrocław.pl. Do zobaczenia na budowie!